Siema mordeczki, z tej strony, Czili2010 i tutaj idziemy po Arlo. Wiem, powiedzicie, balon, przecież nigdzie nie musi iść. Sorry Sierra. Nie wiem, czy tam jest Arlo, ale sami zobaczcie. Biały radar wykrywa tu mi zespół R. Więc tam idziemy. Ładnie tam jest w miarę. Tylko najpierw skoczymy jeszcze tutaj. Się nie podtrzyma, bo po cholerę mi idą, ale potrzebuję max revive'ów, bo moje boksy nie mają się zbyt dobrze. Sami zobaczcie. Tyrek, Vaporeon i Espeon są na wyczerpaniu, więc także jakby no zaliczyłem mocny gruchot kości, więc trzeba ich obudzić prądem. Jakby szczerze, ja kurczę nie wiem, czy to będzie kurde Arlo, czy Cliff. Ale ja mam nadzieję, że to będzie Arlo, bo Arlo muszę pokonać. Próbowałem dzisiaj dwa razy, bez odcinka. Nie udało mi się, był odcinek nagrywany, ale nie udało mi się, więc wyłączyłem nagrywanko, usunąłem odcinki, bo myślałem, żebyście oglądać tę porażkę. Bo ja walczę, nie mogłem walczyć najlepszymi boksami, więc ciągle mi odpadały, więc coraz to lepsze i lepsze. Robiłem w końcu ewolucje, które też padały. Padały też wszystkie w ogóle Pokemony, jakie miałem, padały. I słuchajcie, ja teraz myślę, czy sobie nie użyć mojej tajnej broni, czyli ultra mega ewolucji. Bo wtedy miałbym ponad 2000 CP wolnego. Jakby, i wtedy jakby mógłbym łatwo pokonać. No nie? I jakby teraz pytanie jest takie, czy warto? Bo ja zachowywałem to na walkę z Giovannim. Ale kurde, mega Brenzil się teraz przyda. Ale jeżeli to będzie Arlo, to ja to robię. Bez dwóch zdań, ja to wtedy robię. Smutno trochę, bo z drugiej strony chyba, że Giovanni go przyłapie jeszcze, nie wiem, w około 7 godzin w te. Ale szansa jest mikro, dosłownie. Więc jakby ja nie liczę na to. Ale dobra, jeżeli to będzie Arlo, to ja używam Mega Blenzila. W sumie mogłem to zrobić wcześniej, tylko nie pomyślałem. Kurde. Torowisko jest zamknięte. Także trochę lipka. Ale trudno. Może zaraz powinien otworzyć. A, znowu pociąg jedzie, naprawdę przed sekundą dosłownie jechał, więc mogliście to usłyszeć. Kurde, no ale trzeba zaczekać. Dobra, on tam jest, nie? No słyszę, że jedzie. Ja już myślałem, że to. W ogóle jest dzisiaj Eevee Community Day, więc to będzie też takie nagranie z Community Day'a. Takie króciutkie, kurde. Akurat jak się skupnąłem, że mogę wykonać misję. Kurde, kamienny Pokémon. Muszę zrobić dzikiemu Pokémonu dwa zdjęcia.
Ale Cloystera. Cloyster jest fajny, ale ostatnio to byłem też od zespołu R. Seymour. Ale uciekł mi taki fajny Pokémon od zespołu R. Ewolucja tego takiego małego psa. Ten taki pies z mega dużym, z dużą ilością kości w ogóle. Pies mi uciekł. Ale mam Zubata. Ale jak trudno łapie Zubaty. Ja myślałem, że łatwiej się łapie Zubata. A Zubaty tak trudno się łapie. Tego Pokemona lubię w miarę, bo ma fajną ewolucję. Ja jej nawet nie znam, ale wiem, że jest fajna i ma dużo CP zawsze. Angela, no nie, że jakby nie jestem. A jego nie będę chciał ewoluować. No Oddish może tam brakuje mu mało dość. W sensie dużo, ale mało. To jest dość skomplikowane. Co, on nawet nie ma ewolucji. Mu nie brakuje dużo. Mu brakuje mało. Vulpixowi brakuje dużo. Nie ma ewolucji. Zubatowi brakuje mało, bo dużo. Jego nie będę ewoluował, mu bardzo dużo. Zepsuł R. Zespół R. Ale taki mały spoiler odcinków. Będę dołączał do zespołu R. Ale resztę dowiecie się. Więcej dowiecie się. Albo kiedyś. O, jedzie pociąg. Towarowy czy osobowy? Osobowy. Nie? Czekaj. Czy? Towarowy. Towarówka, słuchajcie. I wiezie jakiś płyn. Czy to benzyna? Nie wiem. Ale ma takie... Nie wiem, możecie jakby... Ja krzyczę, bo tu zagłusza, sami słyszycie. Ale słuchajcie, możecie powiedzieć, co mogą przewozić pociągi. To pewnie jedno z tych, nie wiem, 100 rzeczy będzie prawidłowe. No, bo to są Mieszkowice, tu się może zdarzyć wszystko. Na przykład czasami cię mogą uznać za zmarłego. Ale to może temat na inny odcinek. Śmierć jest inna w Mieszkowicach, naprawdę. Śmierć w Mieszkowice to w ogóle jest jakiś... W ogóle jest co innego. Owszem, jest tu cmentarz, jest prawie pełen, ale tutaj mogą cię uznać za zmarłego tylko dlatego, że nie macie przez 2 sekundy. No może nie 2 sekundy, ale przez dzień do nikogo nie dzwonisz. To cię uznają za martwego. Albo jeżeli ktoś ci ukradnie auto i zostawi je włączone i wjedzie w pole, no, to uznają cię za martwego.
To jest mocno skomplikowane, zaraz się widzimy. To, że ja już jestem daleko, nie poszedłem, no ale tutaj spotkałem kogoś i... Wow, dawno Rhyhorna nikogo nie spotkałem. Szlag by to. Dobra, może tu zostanie. Mimo że sklepik, ale... A. Może tu zostanie. Mówię może, bo szanse są nikłe. O, hej, piesiu. Ja mam fajnego piesa, bo... Kurde, ja tu VR nie włączę, ale... Chwila, chyba że... Prawda, on jest tak świetny, żeby się przydało. No i nie postawię teraz. Duranta wybiorę, ale go nie postawię, żebyście tylko zobaczyli tylko piesa. Czy? Fajne. Ja odpaliłem AR-kę tylko po to, żebyście zobaczyli tylko piesa. Nie odpalałem oczywiście po to, żeby na przykład, nie wiem, wypuścić Pokemona, bo nie. Tylko po to, żebyście zobaczyli piesa. Bo pieseł jest o wiele ciekawszy od Duranta. Czemu Durant? Bo jakbyś sam wypuścił. Zaraz wracam. Dobrze, czasem musisz uciec z mieszkańców przed psem, który na ciebie szczeka. I próbujecie dogonić. Tak, był na smyczy, ale chyba wolałem nie. Był w końcu, ale wolałem nie ryzykować. Ten koniec jest zniszczony. To jest znaczy co? Nieważne, zaraz się wzięła. Się po prostu powiedziałem to, bo chcę się zobaczyć dopiero z wami, jak pójdę pod kościół i nieważne. Dobrze, łączę się z wami już z wami, dojdę do kościoła, bo wywaliło mi właśnie mózg w kosmos. Kura siedziała na folii, na tym, na szklarni. Czemu? Nie wiem. Po co? Też nie wiem. Jak ona tam weszła? Nie wiem, też nie wiem. Ale ja nic nie wiem na ten temat. I kto to jest? Chyba Arlo. Dwie Sierry. Jedna na Pokestopie. Przepraszam bardzo. Jedna na Pokestopie Sierra. Druga Sierra stoi sobie tu. Siostrzyczki się spotkały. W bardzo niewygodnym miejscu dla mnie. Nie, ja tego nie oddam. Po prostu nic mi nie wypadło ciekawe. Tak mi słów. Dobra, to chociaż zrobię poradnik do ewolucji. Jeżeli weźmiecie Eevee na peta, zrobi wam się Espeon. Będziecie mogli ewoluować w Espeona. Jeżeli nazwiecie Eevee Linnea, ewoluujecie w to. Jeżeli... To jest nieudane. To jest nieudane. Jeżeli nazwiecie Pokemona Kira, wyjdzie ona. Z każdą ewolucją działa to tylko raz. Więc jeżeli na przykład ewoluujecie w Linnea, drugi raz tego nie możecie zrobić. Tamao to jest psychiczna, to jest mroczna Eevee. To co wam mówię, w ogóle wydropiłem go z jajka i Black Laura twierdzi, żabiak, tudzież, nie wiem, jak to nie mówić, ale twierdzi, że to jest bardzo rzadki Pokémon. No jakby mi się nie wydaje. Skoro go nie ma, skoro go mam, to to nie może być rzadki. Żaden mój Pokémon nie jest rzadki. Sami zobaczcie. Zrajda, Tyrek jest, w ogóle Tyrek jest fajny. Kurczę, mogę go ulepszyć? Niedługo się pojawią te teorie na moim kanale. Puffin, no to tylko Puffin jakby, ale... Kurde, może go sobie ustawię na peta, żeby się ja lubię wodne Pokemony, ale jakby jego zmieniam tylko po to, żeby on mi jakby dał swoje candy, żebym go ulepszyć. Tylko po to mi się przyda to ustawienie go na tej pozycji. Szczerze? Dobra, brakuje mu mało, bo ja kiedyś go miałem, ale potrzeba trzech. A C3 ile będzie miał? Auć. Nawet nie wiem. Ale wiem, że trzy wystarczą. Uważajcie, że piękne, a w ogóle ja mam dwa shiny tutaj, jedna. I w ogóle to jest ciekawe. Ja totalnie nic nie wytopiłem. Uciekł mi Pokémon od zespołu R. W ogóle wszystko źle szło. Aż tu nagle zdwajam się z Błażiksem. I kurde, dwie shiny Eevee. No to jedną nazwałem Błażiks. A druga? Druga będzie się nazywać, jak wy chcecie. Dokładnie, zostawiam to wam. Wy nazwijcie drugą shiny Eevee. I zdecydujcie, w co możemy ją ewoluować. Mam wolne na Vaporeona, na Vaporeona, na Leafeona, znaczy na Jogantona. On tak się chyba nazywał. I mam wodne. I mam wolne na... O kogo jeszcze mam wolne? Mam... To jest właśnie Shiny właśnie. W ogóle czemu? Czemu Shiny właśnie ta Eevee ta jest tak brzydka? Ona w ogóle nic nie wnosi. Mogę jeszcze zrobić ten. Mogę jeszcze zrobić Espeona Shiny. W ogóle napiszcie mi, czy to się opłaca. I mogę zrobić tą mroczną Eevee Shiny. Więc powiedzcie, napiszcie mi, którą zrobić z tych i jak powinien się nazywać Pokémon. Pozostawiam to wam. To jest pierwszy Pokémon, jakiego możecie nazwać. Dobrze, możecie jeszcze nazwać jednego Pokémona, bo naprawdę przydałby mi się. Ale nie Clefable. Tutaj nasza. Gdzie ty jesteś? W ogóle mam dwa huntery.
Wszystkie są wykończone, dlatego że próbowałem wygrać ze spamerem. Ale w każdym razie tutaj, gdzie jesteś? Jest. Nie, żartuję. Nie Snorlax. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Tu. Myślcie, dla jakieś ładne imię. To jest. Albo wiecie co? Może nie dla niego. Albo dobra, dla niego też. Trzy będą. Te dwa, które wam pokazałem. Plus jeszcze. Możecie wymyślić imię dla sorka. Dla naszego pięknego Snivy. I dobra, mamy tutaj Rhyhorna. To był Rhyhorn, nie? Tak, to był Rhyhorn. Dobrze. Wait, podkręcę. To mam tą misję, której serdecznie nienawidzę. To jest najgorsza misja, jaką kiedykolwiek. Ała. Sprawdzę, jakie miałem Rhyhorny. I mam candy do Rhyhorna. Dwa Rhyhorny, tylko w ogóle sobie transferuję. To jest 10 mam, to jeszcze potrzeba. Trzech na malince złapanych. Jakby siostrzyczki się w tym odcinku spotkały, miło. Bo było, ale się skończyło, bo uciekła. I napiszcie, bo w sumie mogę zawalczyć z Sierrą, ale został mi pokonanie tylko Arlo. Napiszcie. Chociaż nie, pewnie jak to już wstawiam, to już ten. I w sumie może dzisiaj pierwszy odcinek z Pokemonów zmontuję i wrzucę. Bo owszem, mogę. Widzimy się, jak już będę na miejscu. Słuchajcie widzowie, on dał mi candy za to, że go nakarmiłem. Teraz na waszych oczach przechodzi metamorfoza. Wie lepszego tyrka, ale wiem, jak to głupio brzmi. On ma HP. On ma HP. Resztkę, ale ma. I to jest właśnie piękne. Bo teraz, w tym momencie, jak będę tylko ultra.
Dobra, słuchajcie. Ej, słuchajcie, ja się nie spodziewałem, bo jest Mieszkowica. Ja się go nie spodziewałem. Czemu mówię go? Bo usłyszałem śmiech charakterystyczny dla jedynej osoby, która wystąpiła gościnnie, chociaż nikt jej nie zapraszał na challenge. I to ona wystąpiła w pierwszym filmie na kanale Chili Błażej. Pewnie tutaj macie w karcie, albo nie macie, nie wiem. Ale dlatego, że to jest śmiech charakterystyczny dla klauna. Tak? Nie przesłyszeliście się. Chodzi mi doskonale znanego chyba wszystkim klauna. Chyba że ktoś go nie zna, no to macie smutne życie. Ale nieważne. Chodzi oczywiście o klauna. Link do odcinka macie chyba tutaj. O ile już wróciłem do domu i mam na czym to zmontować. Bo owszem, ostatnio nie mam na czym montować, bo komputera tutaj nie ma. W sensie jest, ale to się nie da zalogować nawet. To jest komputer, kurde, nie wiem z jakiego roku, ale to ma Windowsa chyba 5. No, także nie najlepiej. No, najlepiej jest z tym, ale jakoś żyję. No i tutaj, dobra, 774 CP. To tutaj na luziku w ogóle to jest... To bardzo często podbijam tego. Bez tego tutaj pana. Ja walczę Shiny, tak? Wiem, Shiny mają słabsze ataki, ale no tak się składa, że doszedłem do tego momentu w moich Pokemonach, gdzie do tego stopnia są zniszczone Pokemony, że właśnie tutaj trzeba. Jakim cudem on się może nauczyć ataku wróżkowego? Jak to jest pies? Pies i wróżki, co to łączy? Przepraszam bardzo. Ja wiem, że Pokemony mogą się nauczyć losowych ataków. Niektóre. Wszystkich mogą nawet. Ale taki Charizard, nie wiem, może się nauczyć tego samego, co może Fearow, a na przykład ta małpa bez ogona może się nauczyć stalowy ogon. Jakby ktoś mi... Ale więc to mnie mało trochę dziwi, że ten pies może się nauczyć ataku wróżkowego, bo to już wiele razy było. Ale dobra, powinienem już móc wyleczyć Tyrka, słuchajcie. To jest ten moment, w którym ja leczę Tyrka.
I bez revive'ów go mogę uleczyć. No do połowy. Albo i nawet nie. Nie, nawet połowy nie ma. Dobra, ale to było na tyle, bo mam odcinek do zmontowania i teraz dopiero ten. Go idę montować, więc pa.